Witam ponownie na kolejnym filmiku. Tydzień temu omawialiśmy, jak się wymawia złączone samogłoski A U, czyli A U. Jeśli jeszcze nie oglądaliście tego filmiku, to zapraszam do obejrzenia go na naszej stronie. Dzisiejszy filmik pokażę Wam, jak się wymawia podwójną samogłoskę A i pojedynczą samogłoskę A. Zaczniemy standardowo od pokazania przykładowych słów po lewej stronie. Pierwsze słowo de kaars. De kaars. Świeca. Drugie słowo de appel. De appel. Jabłko. Trzecie słowo de maan. De maan. Księżyc. Czwarte słowo gapen. Gapen. Ziewać. Piąte słowo de haan. De haan. Kogut. I ostatnie słowo de banaan. De banaan. Banan. Spójrzmy zatem teraz na prawą stronę, by móc zobaczyć, jak się te słowa używa w kontekście. Powtórzę raz w normalnym tempie, a później w wolnym tempie, byście mogli razem ze mną poćwiczyć. Zdanie pierwsze. Ik heb mijn lievelingskaars aangestoken. Ik heb mijn lievelingskaars aangestoken. Zapaliłem lub zapaliłam moją ulubioną świecę. Zdanie drugie. Wil je een appel of een peer? Wil jij een appel of een peer? Chcesz jabłko czy gruszkę? Zdanie trzecie. De maan is vandaag goed te zien. De maan is vandaag goed te zien. Księżyc można dziś dobrze zobaczyć. Zdanie czwarte. Ik ben zo moe dat ik de hele tijd moet gapen. Ik ben zo moe dat ik de hele tijd moet gapen. Jestem tak zmęczony lub zmęczona, że muszę cały czas ziewać. Zdanie piąte. In de ochtend word ik wakker gemaakt door de haan. In de ochtend word ik wakker gemaakt door de haan. Rano budzi mnie kogut. Ostatnie zdanie. Kijk, die aap eet een banaan. Kijk, die aap eet een banaan. Patrz, ta małpa je banana. Dziękuję bardzo za Waszą uwagę i wytrwałość. To już było wszystko na dziś. Pamiętajcie, że najlepszy efekt osiągniemy ćwicząc regularnie i powtarzając na głos. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam do lajkowania i udostępniania. Fijne dag verder en tot de volgende keer!